Organizatorami Mistrzostw Polski są Polski Związek Lekkiej Atletyki, Miasto Sieradz i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu. W zawodach bierze udział czterystu zawodników z całej Polski. Zgłoszonych zostało tak zwanych siedemset siedemdziesiąt osobostartów. Dla wielu z nich start w Sieradzu będzie okazją do zdobycia minimum na Mistrzostwa Europy w Berlinie. Po raz pierwszy Sieradz jest gospodarzem Mistrzostw Polski w lekkiej atletyce, które odbywają się na wyremontowanym, nowoczesnym stadionie. Ale stadion to nie jedyna zaleta tego miasta. Więcej dowiedzą się Państwo w programie artystycznym. Bierze w nim udział ponad sześćdziesięcioro dzieci z Sieradza i Zduńskiej Woli.
Pierwsze pisane źródła wspominają Sieradz w tysiąc sto trzydziestym szóstym roku. Wiadomo jednak, że pierwsi osadnicy pojawili się tu dużo wcześniej, tuż nad, tuż nad rzeką Wartą. Dzisiaj mówi się o niej Warta, rzeka życia. To ona nadała temu miastu rytm. Pierwsze pisane źródła wspominają Sieradz w tysiąc sto trzydziestym szóstym roku. Wiadomo jednak, że pierwsi osadnicy pojawili się tu dużo wcześniej, tu, tuż nad rzeką Wartą. Dzisiaj mówi się o niej Warta, rzeka życia. To ona nadała temu miastu rytm. Woda dała początek miastu, ale to Ary Sternfeld przeniósł Sieradz na drogę gwiazd. I to dosłownie. Naukowiec urodzony w Sieradzu nadał miastu kosmiczny wymiar. Jego obliczenia orbit umożliwiły pierwsze loty w kosmos. A nam choćby to, że tę ceremonię otwarcia będziemy mogli obejrzeć w telewizji.
Nawet w odległych przestrzeniach kosmosu warto zadbać o swój wygląd, w końcu nie wiadomo, kogo się tam spotka. Swoją drogą ciekawe, jakby wyglądał strój kosmonauty zaprojektowany przez Antoine'a Cierplikowskiego, wielkiego stylistę i kreatora stylu, projektanta strojów teatralnych, artysty, ulubionego fryzjera gwiazd i królowych, także sieradzanina. Człowieka, który odniósł w świecie spektakularny sukces, a nożyczki i grzebień w jego palcach odmieniały nie tylko wygląd kobiet, ale i zwyczaje. Zmęczony sławą i sukcesami pod koniec życia Antoine wrócił do swojego Sieradza. Sukces jest niewątpliwie tym, na co czekamy my, kibice i publiczność i zawodnicy mistrzostw. Witajcie! Przed nami piosenka Czekam w oczekiwaniu na sukces. Sieradzanka, finalistka The Voice of Poland, Magdalena Wasylik.
Zamykam oczy, kryję łzy, patrzę w dal. Widzę cię, w sercu pustka, w sercu żal. Nie pojmuję, jak to się może dziać, że byłeś obok, a teraz ciebie brak. Życie oczy, choć płakać, choć płakać bardzo się chce. I nagle pustka, chcę szukać, chcę szukać ciebie więc. I nie wiem, jak to się może, jak to się może dziać, że byłeś obok, a teraz, a teraz nagle ciebie brak. Więc czekam, ale cię nie ma, Chcę poczuć, że jesteś tu ze mną na zawsze już. Więc czekam, ale cię nie ma. Chcę poczuć, że jesteś tu ze mną na zawsze już. Tak trudno mi, lecz wiem, siłę w sobie mam i będę czekać, aż wrócisz do mnie sam. Tym razem nic już nie rozdzieli nas, więc czekam wciąż, choć nadal mi ciebie brak. Tak trudno mi dziś powiedzieć, że to jest tylko gra. Wciąż czekam, aż do mnie wrócisz, aż wrócisz do mnie sam. Tym razem nic nie rozłączy, nic nie rozłączy nas, więc czekam ciągle na ciebie, odczuwam wielki ciebie brak. Chcę czuć twój zapach, chcę twojej dłoni, chcę cię przekonać, że miłość nie boli. W twoich ramionach chcę czuć się bezpiecznie, przecież masz jeszcze szansę, bo wciąż czekam, ale cię nie ma. Chcę poczuć, że jesteś tu ze mną na zawsze już. Wciąż czekam, ale cię nie ma. Chcę poczuć, że jesteś tu ze mną na zawsze już. Ze mną, ze mną na zawsze już. Ze mną, ze mną na zawsze już. Ze mną, ze mną na zawsze już.
Sieradz, dzięki!